Are you out, are you out there dancing alone?
Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest sobota. Witam się z Wami akurat z samochodu. Pojedziemy z mężem na zakupy. Także więc tak to dzisiaj się zaczyna. Sobota od no, zakupów, tak jak to przeważnie. Chociaż my wczoraj byli w piątek wieczorem w Biedronce, ale dzisiaj to potrzebuję właśnie chleb sobie odebrać, jakąś wędlinę kupić. No i nie wiem, może jeszcze do Sinsaya zajadę, zobaczę, co jest ciekawego. Jak będzie coś ciekawego, to Wam pokażę, co kupiłam, a jak nie kupiłam, no to Wam nie pokażę. To znowu kolejnym razem, bo nie wiem, czy coś mają w sklepie fajnego, czy nie. Bo chciałam sobie coś zamówić, taki fajny sweterek właśnie na stronie, no ale niestety nie wiem, co się stało, nie można go do sklepu po prostu zamówić. Coś się dzieje właśnie na tej stronie, że no ze względu podobno, że jest dużo paczek właśnie w sklepach, że są ograniczenia jakieś, także więc no myślałam, że go zamówię, ale niestety nie da się. Także więc jadę dzisiaj zobaczyć, czy on po prostu jest na sklepie, czy nie, a jak nie będzie, no to no to trudno, to bo pooglądam chociaż co jest ciekawego, może Wam coś nagram, zobaczycie. Do usłyszonka później.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul.
No i tak, my jeszcze jesteśmy na myjni.
Będziemy myć auto, bo jest strasznie brudne.
Warm hands, but there's something cold in the way you are. The things you said had me going good, but I left a scar. You invite me and then you turn me down. Get my hopes up and then you're gone. I fall for every word that you say to me. So hard, being drawn to you so easily. I am stuck in a loop of chemicals. What's the point of this? But I don't wanna be alone. I keep looking at my phone, but you never call me. And then I see you on the street, said your heart just skipped a beat, and that you miss me. It's always the same story with you, but I just cannot refuse you. I'm sad after this time that I'm out, that you hit me with this rush. Why am I so curious? So curious, so curious, so curious, so curious. You're
No i tak, ja już dzisiaj właśnie zdążyłam upiec makowca. Tego, co ostatnio Wam właśnie pokazałam, dwa makowce takie. Wałeczki. Właśnie wyciąłam z piekarnika, jeszcze są ciepłe i pięknie pachną. Więc tak, taki właśnie makowiec. Właśnie z tego tutaj Bakaland z tą masą makową. Super, polecam właśnie tą masę makową właśnie do ciast. I tak, ja tu jeszcze sobie zrobiłam cappuccino właśnie, które muszę dokończyć pić. I może upiekę jeszcze jedno ciasto. A tutaj mamy takiego małego śpiocha. Zobaczcie, jak on sobie tu smacznie śpi. O, taki nasz mały śpioszek, taki śpioszek, ty, ty, nie za dobrze ci tu, nie za dobrze ci tu, Kamili. Tak sobie śpi fajnie, no. Nasza mysza kochana. No, taki nasz mały psiur, mały psiur taki, tak? Taki kochany. On tak sobie tutaj właśnie lubi zawsze często spać u Kamili w pokoju. Tak, Tofi? No i tak sobie tu właśnie śpi, bo mu wygodnie. No, już wstaje, bo już by się chciał pobawić, tak, Toficzek? Nie?
I taki nasz psiaczek. Cześć kochani, witam Was serdecznie w niedzielę. My jesteśmy właśnie już po obiedzie. No i tak myślę, że chyba upiekę jeszcze jakieś y, ciasto, bo wczoraj piekłam, jak widzieliście, makowca, ale powiem Wam, że ten makowiec tak szybko zeszedł, a dzisiaj spodziewamy się gości, także więc ja idę teraz na szybkiego po prostu zrobić jakieś takie ciasto bez pieczenia na biszkoptach, na tych kocich języczkach, pewnie wiecie jakie to są. No i myślę, że na pewno Wam pokażę, <laughs> jak to ciasto robię. Także więc ja się zabieram za robienie tego ciasta. A jeszcze Wam powiem, że wczoraj właśnie w sobotę, co my byli na zakupach, jak Wam mówiłam, miałam jechać do Sinsaya, ale jednak my nie pojechali, bo właśnie też mieli u nas goście przyjechać, także musieliśmy się streszczać. Ja jeszcze na szybkiego właśnie wczoraj tego makowca piekłam. No, także więc ten makowiec szybko zeszedł, jeszcze trochę go, go zostało, także więc ja jeszcze lecę y, zrobić kolejne jakieś ciasto na dzisiaj. Także do usłyszenia później. A ja dzisiaj właśnie będę robić kolejne ciasto. Właśnie tutaj sobie gotuję mleko na budyń. I najpierw zrobię budyń, a potem Wam pokażę, co będę dalej robić. No i tak, budyń już jest ugotowany i musi przestygnąć. I tak, budyń już ostygnął. Właśnie zrobiłam tutaj masę. I teraz będziemy tutaj wykładać ciastka, te kocie języczki zamoczone w ciepłym mleku. Musimy mleko przygrzać i zamaczamy i układamy na brytwankę. I tak, ja już mam wszystkie ciastka na brytwance poukładane. To są te ciastka zamoczone w ciepłym mleku i na to będę dawać teraz masę, czyli budyń ugotowany, zmiksowany z masłem. I tak, ja już na te ciastka dałam y, tą masę budyniową, na masę dałam y, dżem z czarnej porzeczki i na wierzch dam moczone jeszcze takie biszkopty w mleku. I później znowu je przykryję połową masy, która została. I ciastka już mam poukładane na tym dżemie i teraz te ciasteczka zalewam połową masy budyniowej, która została. I na wierzch teraz zrobimy polewę czekoladową i polejemy to czekoladą z wierzchu. I ciasto będzie gotowe i włożymy do lodówki. I ciasto już jest gotowe, polane czekoladą i wkładamy do lodówki.
I tak wygląda już ciasto gotowe do zjedzenia, które robiłam niedawno dzisiaj. Tak to wygląda z tymi ciastkami moczonymi w mleku i dżemem z czarnej porzeczki. Oczywiście możecie dać też inny dżem, ale tak szczerze mówiąc do tego ciasta akurat pasuje jak najbardziej czarna właśnie porzeczka. No i tak to tak wygląda właśnie ciasto. Z góry jest czekolada, masa taka czekolada, polewa czekoladowa. I tak wygląda właśnie ciasto. Gotowe. I tak, moi kochani, na dzisiaj już by było wszystko. Ja właśnie uciekam, bo za chwilę będziemy mieć gości. Mają do nas właśnie znajomi przyjechać. Także ja już kończę to <laughs> nagrywanie dzisiaj. No, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, że jesteście z nami. Właśnie tam widać za mną Tofika, bo przyszedł właśnie do Kamili i tam sobie leży, będzie spał. Także więc do usłyszenia w kolejnym filmie. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. No i do usłyszenia. Pa!